Stworzymy teraz analizę w czasie, czyli zobaczymy, jak zmienia się czytelnictwo wybranych gazet na przestrzeni miesięcy. Wybieramy analizę w czasie z nowego raportu. Jest to, w tym raporcie mamy największą kontrolę nad tym, jakie fale wybieramy i bardzo to wpływa na to, co zobaczymy w wyniku ostatecznym. Możemy wybrać ostatnie dwanaście miesięcy, na razie z tym zostajmy, a ja potem wrócę i pokażę, co jeszcze da się tutaj pozmieniać. Grupa celowa. Proponuję w tej chwili tego nie zmieniać. Weźmy jedną zmienną, żebym pokazał, do czego służy ten fragment. Niech to będzie... Co możemy mieć? Klasyfikacja zawodów. Bardzo proszę. Dalej. Pisma. Bierzemy naszą grupę. Na końcu są wcześniej przez nas stworzone tygodniki opinii. Dodajemy je jako listę. Idziemy dalej. Wskaźniki. Proponuję zrobić to na C P W. Albo C coś. Dalej. Mamy ustawiony procent w kolumnie. Na razie pozostaniemy przy tej opcji. Zakończ. Mamy tutaj tak naprawdę w tej chwili dwa raporty. Jeden dotyczący zmiennej, który pokazuje nam, jak zmienia się procentowo ilość osób wykonujących konkretne zawody w Polsce. Na przykład menadżerowie, wyżsi urzędnicy. Widzimy, że ilość tych osób w czasie nam spadła w przeciągu ostatniego roku. Natomiast jeżeli chodzi o analizę czytelnictwa, nasze sześć tygodników mamy tutaj i możemy zobaczyć, jak fluktuował ich zasięg na przestrzeni ostatnich miesięcy. Widzimy, że na przykład Angora miała najwyższe czytelnictwo między czerwcem a październikiem. Mamy też podsumowanie, które mówi nam, jak tygodniki opinii jako grupa, jak tygodnikom opinii jako grupie zmieniało się czytelnictwo. Widzimy, że zaczęły od dwudziestu dwóch procent i spadły do dwudziestu procent. Ok, teraz wrócimy do fal i pokażę Państwu, co można jeszcze zmienić w tej analizie. Ponieważ nasze fale są zbierane z trzech miesięcy i nachodzą na siebie, możemy uprościć sobie tę analizę, robiąc ją dla kwartałów. Styczeń, listopad, a może zacznijmy od stycznia zeszłego roku. Styczeń, marzec, kwiecień, czerwiec, lipiec, wrzesień, październik, grudzień. Mamy w ten sposób wybrany cały rok kwartałami. Robimy zakończ.
Możemy też wybrać specjalne zakresy danych, na przykład półrocza. Weźmy ostatnich sześć miesięcy. Tak, tu, tu na dole mamy podsumowanie. Bierzemy to jako jeden okres. Bierzemy kolejne sześć miesięcy i następne sześć miesięcy. W ten sposób stworzyliśmy specjalne okresy, które możemy porównać ze sobą. Zakończ. Tak, widzimy, jak wyglądały nasze kolejne półrocze.